Dobra, pójdziemy sobie w stronę tych pillagerów, tylko po prostu om- ominiemy ich. A! A! Co? Jaki nul? Pa, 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 pardon? Co ciekawego mogli wymyślić? Czekaj. Weź se wpisz uh, The Broken Script. O. A, skry, skry, e, script. O. No. Zezwolenia polecenia? Nie. Tryb poziomu. Dobra, wszystko jest. Dobra, świat, tutaj wszystko, dobra. Stwórz nowy świat. Tak. Napij się kawusi. To będzie ciężkie. Mm. Ładną kawą się oblałem aż. Jezu, aż się kawą oblałem z tego w ogóle zachwytu. O, załadował się, widzicie, trzeba poprosić. Dobrze, dobrze. Trzeba poprosić, zawsze trzeba prosić. A potem się to dostaje. Czekaj chwilę, bo mam... Ej, bo coś mi tu nie pasuje. Ja... Czemu to jest cztery na trzy? Ja ch... A, czekaj, śnieg! Ała, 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 ała. No wyjdź mi z tego śniegu, debilu. Ty, co jest? Czy mam taki ekran dziwny? O. Okej. W sensie wiem, że... Wie, wiem, że w tej modyfikacji jest taki ekran, to... To wiem, bo widziałem na niektórych screenach, ale powiem wam, że to naprawdę daje niezłego... Okej, ja już widzę, że będę miał same ciary, nie? Ja już mam ciary, jeszcze nic się nie, nie wydarzyło, a ja już mam ciary. W ogóle... Siemanko, cześć, cześć! Witam was na w ogóle innym, innym w ogóle w odcinku. Witam was na w ogóle nowej serii, mam nadzieję takiej dwu, trzyodcinkowej. Z modyfikacji, która teoretycznie nie istnieje. Tak, to jest modyfikacja, której nie ma na żadnym, na żadnym serwer, na, na, na żadnej stronie nie ma tej modyfikacji, bo została zablokowana. Więc to jest modyfikacja, której teoretycznie nie ma. To jest modyfikacja, która na, której naprawdę jakby nie ma, nie? Nie istnieje ta modyfikacja po prostu. Także no, ciekawie, ciekawie, ciekawe czemu została zablokowana, nie? Podobno ta modyfikacja powoduje, jak, jak jeszcze była ta modyfikacja na stronie, podobno powodowała, że świa- usuwała światy, coś robiło się z komputerem niby. Nie wiem, czy to prawda i mam zamiar to sprawdzić w tym odcinku, prawdopodobnie jeszcze następnym i prawdopodobnie jeszcze następnym i może jeszcze prawdopodobnie następnym. Tak, będzie dużo tych następnych filmów. Tak, i weź zrób sobie w końcu rzeczy, człowieku, w ogóle ty chodzisz w ogóle bez sensu, bez rzeczy jeszcze.
Także no powiem wam tak, no jakby sam jakby widok, sam widok jakby tego, że mm, ma, ma, mamy taki obraz, mamy na, na ekranie, to samo, to, tylko to powoduje, że mam ogromne ciary na plecach, na rękach i w ogóle wszędzie, Jezu. Pies mi szczeka. Przestraszyłem się. Krzyż! Także no powiem wam, no nie, tu jeszcze nic się nie wydarzyło, a ja już mam ciary, nie? To mówi samo za siebie. No jak na razie jest naprawdę spokojnie, by się wydawało bynajmniej. <laughs> Ta. Owieczka, ja chcę zabić owieczkę, ja jestem głodny, ja potrzebuję trochę owieczki. O, dziękuję. Przy okazji może łóżko by się przydało, my nie, nie będę po nocy chodził, bo nie wiem, czy to może mnie spotkać. The Broken Script nazywa się modyfikacja. A tam jest wie-, a to jest, to jest wieża z modyfikacji, dobra. The Broken Script na modyfikacja się nazywa. I tak jak mówiłem, nie można jej w ogóle znaleźć na żadnej stronie. Przed chwilą sprawdzałem, spoko, nie, nie opłaca wam się wchodzić na różne strony. Nie znajdziecie, nie? A jeżeli znajdziecie, to możliwe, że będzie jakaś zawirusowana, zmodyfikowana wersja modyfikacji, która będzie modyfikacją do Minecrafta, która wtedy będzie zmodyfikowaną wersją Minecrafta. W skrócie, bo ja potrzebuję kamień. W razie czego, gdyby jakiś stwór mnie zaatakował. Bo zgaduję, że to jest jakiś stwór, chociaż nie wiem, czy jest, bo ta modyfikacja nie brzmi na to, żeby dodawał jakiegoś dziwnego dwellera, który będzie za mną chodził, wrzeszczał na mnie za to, co robię i patrzył mi na ręce. Nieważne. Przy okazji może jeszcze sobie zrobię piecyk, żeby sobie przepalić mięsko. No i jeszcze potrzebuję węgiel do tego. Swoim piecykiem nie przepalić, stary. Piecyk nie jest autonomiczny. Zawsze musisz coś dodać, żeby było spalanie. O, to wystarczy. Dlatego potrzebuję... To w ogóle, w ogóle przez te paski, przez ten, przez ten, przez ten jakby, przez ten obraz na tym ekranie jest w ogóle ciemniej. Nie? Zauważyliście? No. Taka dziwna poświata jest, w sensie poświata. Dziwnie jakoś tak działa ten ekran, ten obraz na tym ekranie, ta, nie wiem jak to powiedzieć, ten filtr ekranu? Coś takiego, że po prostu czuję się dziwnie, patrząc na ten świat w tym momencie. Nie wiem, czy wy też macie takie dziwne wrażenie, w sensie ja mam takie wrażenie, gdyby przez, jakby przez cały czas coś się na mnie patrzyło z daleka. Możliwe, że to tylko dlatego przez ten ekran właśnie. Bardzo możliwe. Albo też możliwe przez tą modyfikację, jak się nazywa, The Broken Script. Zepsuty skrypt, no jakby no... Nie wiem, czy ta modyfikacja może, może jest jakaś popsuta, albo ta modyfikacja ma wirusa i teraz... I teraz wszyscy, którzy grają w tą modyfikację, Dostaną też wirusa. A? No. I jakieś dane się zlikują i będzie kłopot. A przy okazji może jeszcze trochę się przejdziemy tutaj po tym, po, po, po tym cave'ie, mini cave'ie. Może coś, może jakieś żelazo, albo wolę nie. Potrzebuję jeszcze pochodni, żeby tam w ogóle wejść. Nie będę chodził po jaskiniach oczywiście, tylko będziemy eksplorować sobie świat, bo to jest, to jest modyfikacja, która generalnie chyba zmienia jakby cały świat. Tak mi się wydaje, wpływa na świat po prostu. No taką nadzieję bynajmniej. To był szkielet, czy co to było? Nie, to był szkielet chyba, mam taką nadzieję. Wiecie co, chyba nie wchodzę tam do jaskini, jakby ja... Ja sobie pójdę tam na wieżę, tam była wieża, no to wydaje się bezpieczniej. Na pewno. Pójdę sobie tam na wieżę. Okej, to mnie niepokoiło, bo... Nie, to była, to był szkielet, człowieku, to było na pewno szkielet, może tam był jakiś inny cave za ścianą i... I dlatego. Albo nie wiem co. Nie no, czuję się dziwnie. Nie, ja się czuję naprawdę tak nieswojo grając w tą modyfikację. Oj, oj, oj. I nie lubię, nie, ja nie, ja nie lubię takiej modyfikacji. Aż mnie łeb boli! Jezu! Ja naprawdę nie lubię, nie? Nie lubię takiego w ogóle klimatu. W sensie jak najbardziej fajny klimacik, bardzo mi się podoba, że nie robiąc nic już się boję, nie? Bo już mam takie ciary, ciary strachu. To nie jest normalne, w... nie, w żadnym wypadku. A tam są pigliny, w sensie pillagerzy, są pillagerzy, dobrze. Chlebuszek. Czekaj, mam dobrze? Tak, normalne, no. Chlebuszek. Pochodnie, czekaj. A, ja tu... Czekaj, ja tu pójdę spać, to będzie moje, moje kojo. Ja tu sobie pójdę spać. Mam, wę mam węgiel, dobra. To coś było, czy mi się wydawało? Okej, ja już mam... Ja, ja mam już zwidy, nie? Tak, ja mam zwidy już. No ja widzę rzeczy, których po prostu nie ma. Okej, ale nie zostaniemy w jednym miejscu, bo, to modyf- bo ta modyfikacja polega na tym, żebyśmy zwiedzali świat. Tak mi się wydaje. Przynajmniej w zamyśle, jak dla mnie, na moje rozumowanie, tak to powinno działać. Więc bierzemy sobie łóżko i po prostu będziemy zwiedzać świat. Tylko ja chcę przetrwać jedną noc. Chcę zobaczyć, Właśnie, chcę zobaczyć, co się stanie w nocy, więc... Okej, dobra, łamię zasadę, jednak w nocy zostanę w domu, żeby zobaczyć, czy coś się faktycznie stanie w nocy. Nie? Bo w dzień spoko, w dzień sobie możemy chodzić, raczej nic się nie zdarzy, ale w nocy? No, w nocy może być ciekawie. I dla bezpieczeństwa zostanę faktycznie w domu. W sensie w domu, w tej wieży. Da? Przy okazji może ubiję jeszcze trochę y, owieczek i może z, trochę zetnę drewna. I później już będziemy mogli wrócić tam na, na wieżę. Tak. Owieczkę sobie ubiję, możemy wracać do tej wieży. I może jeszcze skuczę, skuczę się na ten węgiel, może jeszcze, bo nie wytrzymię, no. O, aha, tylko jeden węgiel. Aha, no to super, okłam, o, o, okłamali mnie, nie? Myślę, że będzie więcej, więcej węgla chociaż. Cokolwiek niż tylko jeden węgiel. Nigdy nie ma jednego węgla. W sensie jest teraz, był jeden węgiel. Ale zwykle jest więcej. Dalej jest normalne łóżko. W sensie nie wiem, czy łóżko może być inne niż, inne niż po prostu łóżko. No tutaj dalej jest te pillagerzy. Ziemia jest normalna jeszcze. Okej, księżyc jest też, też normalny, tam są po prostu drzewa jakieś. Czyli w nocy chyba nic się... Nic się chyba w nocy po prostu nie dzieje, tak? No dobra, słuchajcie, chyba możemy iść spać, coś jak mi się wydaje, bo tutaj raczej progres będzie leciał z dnia na dzień, więc nie ma sensu, żeby po prostu tutaj stać w nocy, więc pójdziemy sobie spać. O, dzień dobry, <laughs> okej. Pójdziemy sobie spać i z rana po, po, po prostu pójdziemy w stronę... W tamtą stronę sobie, sobie pójdziemy, tak, to jest dobry pomysł. Aha. W stronę polany, bo nie chcę iść w stronę, s, w stronę słońca, czyli tam w góry. Bo ja nie lubię gór. W sensie lubię góry, ale nie w Minecrafcie. Także pójdziemy sobie w stronę tamtej polany, tam gdzie jest płasko po prostu, bo ja lubię tam, tam gdzie jest płasko. Płaska nawierzchnia. Płaski teren. Bo tam najwięcej widać. A nie, że między drzewami! Kurde, najgorzej. Jeszcze zbierze mi się na rąbanie drewna. Co ja drwalem jestem? Nie wiem. Może w Minecrafcie, może tak. W Minecrafcie to w ogóle... W Minecrafcie to jesteś w ogóle człowiek perkusja, nie? Jesteś... Pracujesz w kopalni, pracujesz w, jako rąbacz drewna, pracujesz, pracujesz jako stolarz, bo robisz sobie schodki, prawda? Pra, pracujesz jako... E, ten... Jak się nazywa ten od mieczy? No ten, ten miecz mistrz, jak on tam się nazywa, ten ziomek, ziomek, co tworzy miecze i narzędzia, narzędziomistrz, nie wiem jak to się, nie, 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 nie wiem jak on się na, na, nazywa. Ziomek, co, który, to, to generalnie człowiek, człowiek perkusja, no, masz człowiek wielu zawodów po prostu. Tego nie da się, się inaczej nazwać. O!
Opuszczona wioska. Super! No naprawdę! Jedyna wioska, która, którą znalazłem w przeciągu... Ilu? Nie to, debilu. W przeciągu... Ee, paru tam, pa, pa, paruset kratek i akurat jest opuszczona, naprawdę. W ogóle kto wymyślił opuszczone wioski? Gdzie są ci wszyscy wieśniacy, którzy opuścili tą wioskę? Jezu, ale się przestraszyłem, nie? Poszło won mi stąd! No. A ty. Nie, nic nie ma. Dobra, pójdziemy sobie w stronę tych pillagerów, tylko po prostu om- ominiemy ich. A! A! Co? Jaki nul? Pa, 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 pardon? Co? O! Ale mam ciaro, człowieku. Czekaj, nie, nie. Null joined the game. Null dołączył do gry. Let's play a game, ha? Oj, oj, oj. Zagrajmy w grę. O, o, będzie fajnie mówili. Będzie zabawnie mówili. Dobra zabawa mówili. Nie, nie. Od samego początku tego filmu mam same ciary. Zaraz moje ciary będą miały ciary. A te ciary będą miały też ciary. A, a nie to wiatr. Jezu. Dobra, teraz jak obejść tych pillagerów, żeby ich nie denerwować swoją obecnością? Tam jest też jakiś domek, tam też sobie pójdziemy, byle nie, byle nie napotykać tych pillagerów, prawda? Nie chcę, nie mam zamiaru nawet bić się z tymi... A! A! No. Okej, ale przeraża mnie ten nul, nie? Jakby... E, e. Nie, to nie brzmi, nie... Mm. Jakie Herobrine to jakiś nul, jakby... Nie. Nie. To nie, to nie. To będzie zło, to będzie zło. O! O, ale kolega ma tu hawirę doładną. O, no sąsiad się nie pofatygował. O kurde. No spójrzcie tylko na to, no. Ale się kumpel roz ten, rozbudował. A ja mu perfidnie wejdę na w sensie perfidnie, oczywiście w gościnie przyniosłem mu chleb. Żartowałem, to jest mój chleb. Ja nie będę mu dawał chleba, jestem biednym człowiekiem. Przychodzę z opuszczonej wioski, przestraszone przez jakiegoś nula. Nie mam zielonego pojęcia, dobra, weź mi przepal to mięso. Okej, tak jak mówiłem, jestem naprawdę przerażony, jeśli chodzi o tego nula, nie? I coś mi się wydaje, że teraz w nocy faktycznie coś się może wydarzyć.
I oczywiście, że pójdziemy tym razem w nocy w podróż. Przecież to jest bardzo mądre. Trzeba się przywitać z nowym kolegą, prawda? Tak. Bo przecież tak to działa w prawdziwym życiu. Chyba. Nie wiem. Jestem aspołeczny. Nie lubię ludzi. Nie wiem. Nieważne. Potrzebuję żelazo na tarczę. To jest... To jest najważniejsze w ogóle co... To jest w ogóle najważniejsze. I czemu nie mam jednej pochodni? Czy ten nul już mi zabrał pochodnie, nawet nie będąc obok mnie, naprawdę? Co za cham! Ja nawet go nie poznałem, na, nawet go nie zobaczyłem! Ty! O! On tu serio jest? Pato! Pod tabem! O! Okej, tam jest kopalnia. Oj, oj, oj. Ty, okej, tego się nie spodziewałem, nie? Tego, nie, tego się nie spodziewałem. To jest... To jest gra na singlu! To jest... Wow. Okej. No nie powiem, trochę, trochę mnie to przeraziło, nie? Trochę... W sensie wiem, że to jest, że to jest modyfikacja, ale no... Chłop się musiał naprawdę postarać, żeby takie coś zrobić i wow, jak to w ogóle wygląda, jaka gigantyczna jaskinia. Dobra, nie zachwycaj się, tylko kop żelazo, człowieku. Ty się więcej zachwycasz, gadasz niż robisz. Zacznij coś, coś robić ze swoim życiem w końcu. O! Żelazo. Ktoś pukał? Nie. Myślałem, że ktoś pukał. Nieważne. Może to u mnie, nieważne. Wykop sobie żelazo i wracamy do góry. Ja tu nie chcę być, naprawdę. Wystarczy mi kamienne narzędzia, spoko. Okej. Sześć ród żel... Dobra. Okej, jednak nie, jednak nie, żartowałem, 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 żartowałem. A, żartowałem, dobra, do góry, do góry, do góry. Się nie będę z nimi bił tutaj. Ała! Uuu, widzieliście tą strzałę? Albo bliziutko, ojojoj, dobra, szybko do góry, zrób se, zrób se tarczę. Przepal i zrób se tarczę. Czy ja idę dobrze w ogóle? Tak, idę dobrze, no, bo to było naprzeciwko tego, tej, tego czegoś. Nigdy nie wiem, jak to się nazywa, to jest, to jest, jest chata? Nie wiem, czekaj, weź, może tu jeszcze wejść, może tu jeszcze będzie jakieś żelazo, proszę. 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 Jakieś żelazo, cokolwiek.
Naprawdę nic? Miedziucha, serio to ci... Miedziucha to jest najbardziej nieprzydatna rzecz w Minecrafcie, mi się wydaje. W sensie od, no, od najnowszej wersji, tam jeden dwadzieścia jeden kropka jeden chyba, to faktycznie miedziucha dalej nie ma sensu, ale po prostu jest, jakby nieważne i się znowu, znowu tutaj jestem, w tym samym miejscu. Jezu, w całej jaskini żadnego żelaza nie ma. Kiedyś pamiętam, to chodziłem po tych jaskiniach i wykopywałem po parę stak żelaza z jednej takiej małej jaskini, a teraz wchodzę i tylko miedziucha tutaj jest i tyle. Ja tu nie mam, naprawdę, tu, Jezu, a! Przepal mi żelazo, w sensie, no, no, dobrze mówię, żelazo, no. Będziemy teraz obserwować, czy coś przypadkiem nie idzie. Mam nadzieję, że nie. Null joined the game. Null joined the game. Okej, może wespnę się bardziej, to jest dobry pomysł. W sensie nie, to jest... To jest tragiczny pomysł, ale się wespnę. Halo? Halo? Nie. Tam jest lawa. Tam jest ta baszta tych, nie wiem, pillagerów. Bardzo tarczę, dobra. I zrób mi jeszcze może faktycznie miecz. O. Coś mnie chyba ominęło, wiecie? Coś mnie chyba ominęło. Nie wiem co i nie chcę wiedzieć, co to było. A zamknij te drzwi. Coś mnie faktycznie ominęło, wiecie? No. Definitywnie. A z tego okna akurat nie widziałem chyba. Nie wiem, coś tam było i coś ryczało. Ja nie wiem, co to było i nie chcę chyba wiedzieć. Nieważne. Zrób mi... Tam coś dalej jest. Ty, okej. A może i nie ma tego już? Nie wiem, to brzmiało naprawdę dziwnie. E, weź mi przemień ten miecz. O, dobra, dzięki. E, mam chyba wszystko ze sobą. Wow! Co to jest? Co to jest? Nie! Puść mnie! Puść mnie! Puść mnie! Nie! Co to jest? Wow!